Witam wszystkich serdecznie. Witam się z dwudziestką piątką także paczuszek z poprzedniej edycji i z ostatniej w sumie na razie edycji mm, z ostatniej edycji Ekstraklasy. No tak wyszło niestety. Zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy sobie. Sorki, tylko podwinę sobie jeszcze szybciutko rękawy, tak mi będzie wygodniej. Mam nadzieję jeszcze tutaj znaleźć jakiś, jakiegoś top mistrza, bo brakuje. Brakuje mi też trochę kluczowych zawodników, więc może coś takiego bym też chciał znaleźć. Zróbmy tak. To sobie troszkę muszę przesunąć. Sorry, sorry. Średnio to sobie tutaj wymyśliłem, więc muszę... Aha, to w sumie spada. I lecimy. Nie będziemy się bawić w ustawianie, bo to dużo więcej czasu zajmuje. Już jest minuta, a ja jestem na trzeciej paczce, także już wiem, że jestem w plecy z tempem. Nawet nie będę się zatrzymywał na te bazówki. Tutaj mamy Małeckiego. Jeżeli ktoś tej serii nie zbierał, to może się mu to wydawać to, co ja robię, nie w porządku, no ale to jest stara edycja, a ja szukam tylko kart, które mogłyby mi pozwolić na jakieś fajne wymiany albo uzupełnić jeszcze braki, bo tak jak mówiłem, top mistrzów mam tylko trzech. No i bardzo by mi się przydało trafić Dżalamidze. Bardzo by mi się przydało trafić jeszcze. No trzech to pewnie nie trafię, ale jakby mi wpadł choć jeden, to już będzie dobrze. Kaczmarek. Tutaj mamy jeszcze gwiazdy jakieś, ale to już teraz należy traktować jako bazówkę. Jak tylko znajdę jakichś kluczowych zawodników, to już będę zadowolony. Na razie jest Danch. Mak, a tu mamy <clears throat> Głowackiego. No i fotel zaczyna mi się chyba psuć. Niestety są tak poukładane Paixão, że karty specjalne od razu wyskakują. Szeliga.
Pusty przebieg. Wranies. Tego to chyba nawet jeszcze nie miałem, rzadko, rzadko go widuję. Fajnie, fajnie. Każda rzadka karta Kosecki, nawet jeżeli nie jest jakaś bardzo efektowna, jest mile widziana. Cifuentes, Pereira. Hmm, tutaj mamy Kalkowskiego, a tutaj mamy Stawarczyka. Jeszcze nam zostało mniej więcej połowę, może troszkę mniej, a tutaj w ogóle żadnego kluczowego zawodnika, coś jest nie tak. Drygas. Kolejny ulubieniec. Fajnie zrobili te karty, ale taka monotonia jest w tej edycji, że Sokołowski, Zieńczuk. Ja, ale żal, ani jednego kluczowego nawet nie będzie. Na dwadzieścia pięć paczek powinien wyskakiwać jeden na dziesięć, a taka kiszka. Mraz, a tutaj mamy Prusaka. Hmm. No, może tak być, że nie zobaczymy. O, no nareszcie, dobra, jest coś. Już się powoli szykowałem na to, że kiszka, ale jednak mamy Filipa Starzyńskiego. Numer dwieście osiemdziesiąt pięć. Fajnie, fajnie. To chociaż jedna karta taka trochę bardziej wartościowa z całej tej dwudziestki piątki, bo reszta to tak średnio. Tutaj mamy Wąkiewicza, a tutaj mamy Janotę. To już nawet nie będę przewijał tamtych. Najbardziej znienawidzona przeze mnie karta to jest zdecydowanie Kuciak. Tyle razy ile on wpada w tej edycji, to jest po prostu straszne. Koświk. Janukiewicz. A tutaj mamy jeszcze Modelskiego.
No dajcie tego top mistrza, nie bądźcie żyły. Będą, będzie Panini żyłą. Żyłują. Jak nie zielony, to brązowy. Przybylski oraz Chorwat. Hmm, dwie szanse, a w sumie to jedna. Chociażby na drugiego kluczowego Dudka. Andrade. Na sam koniec trafiamy. No, będzie jakaś karta specjalna, ale jaka to? Jeszcze mamy Stebleckiego. Dobra, szału nie było, ale nie może być tak, że w każdym odcinku jest nie wiadomo co. Chociaż ten był wyjątkowo ubogi. dwadzieścia pięć saszetek i tylko jeden kluczowy to totalna porażka. Następnym razem, mam nadzieję, będzie lepiej. Trzymajcie się, cześć!